Z naszego parku linowego mogą korzystać dzieci już od 6. roku życia. Do Państwa dyspozycji znajdują się trzy trasy o różnym stopniu trudności, a system asekuracji ciągłej umożliwia bezpieczne pokonanie wielu przeszkód na wysokości.
To pierwszy tego typu obiekt w Polsce, który zapewnia zabawę zarówno dla dużych, jak i dla małych. W zeszłym roku odwiedziło nas blisko 55 tysięcy osób, a w tym roku na pewno pobijemy ten rekord. Na ten sezon stworzyliśmy dla Państwa wiele nowych atrakcji. Największą popularnością cieszy się arena trampolin, ekokręgle i zabawa w hydraulika.
Bistro Mataja jest to miejsce z duszą. Drewniana konstrukcja sprawia, że panuje tu przytulna i rodzinna atmosfera. W tym sezonie do menu wprowadziliśmy nowość: churrosy, hiszpańskie pączki. Podajemy je na ciepło z czekoladą oraz cukrem i cynamonem. W ofercie mamy również pizzę francuską, zapiekanki, pyszne ciasta oraz orzeźwiające napoje. Jeżeli chcesz spędzić miło czas, Bistro Mataja zaprasza.
Zapewniamy rozrywkę na cały dzień. Przyjdź i sprawdź sam.